Cześć kochani, witam Was, bardzo za Wami tęsknię i postanowiłam przywitać się z Wami, zaprosić Was trochę do mojego domu. Jestem u siebie w pokoju. Tutaj będzie kręcił się mój pies i nigdy nie wiadomo, co on zrobi, ale część z Was już o nim wie, bo rozmawialiśmy razem, będąc na świetlicy, o tym, jak to fajnie jest mieć pupila. Dzisiaj postanowiłam dla poprawy może Waszego humoru i Waszego samopoczucia przedstawić Wam swoją lalkę, która często dla niektórych ze, pracuje ze mną z niektórymi dziećmi, z tymi młodszymi, może nie z takimi dużymi już jak Wy, ale z trochę młodszymi. Dzisiaj razem z Balbiną, bo tak ona ma na imię. Balbina, przywitasz się z nimi, powiesz coś fajnego. Nie chcę mówić, chyba się wstydzi, może następnym razem coś powie. Przeczytamy Wam bajkę pod tytułem Gdzie jest Tysio? Ciekawa jestem bardzo, czy odnajdziecie w tej baj- bajce jakieś cenne wskazówki, czy będziecie umieli powiedzieć, o czym jest ta bajka, czy będziecie umieli, mimo że jak już minie ten trudny czas, takie trudne słowo kwarantanna, kwarantanny, kiedy musimy wszyscy być w domu, to czy będziemy mogli sobie porozmawiać o treści tej bajki? Bardzo mnie to ciekawi. To więc zapraszam do wysłuchania. Ania od dwóch dni nie widziała swojego przyjaciela i zaczęła się niepokoić. Rozglądała się po całym pokoju, jednak bez skutku. Przyjacielem Ani był mały, szary miś, ubrany w niebieską koszulkę. Miał lekko wyciągnięte od targania ucho. Dziewczynka wiedziała, że nie mógł odejść daleko, gdyż miał bardzo krótkie nóżki. Więc zrobił niewiele, niewielkie kroczki, dużo mniejsze od tych, jakie robiła ona sama. Usiadła na łóżku, na którym leżała piękna różowa pościel z wzorami koron i zamków. Długo o takiej marzyła, aż w końcu na swoje ostatnie, piąte urodziny dostała ją w prezencie. Pomyślała o tym, jak bardzo była szczęśliwa na jej widok. Po otwarciu pudełka z prezentem. Popatrzyła teraz na wygniecione zawiniątko rzucone w kąt łóżka. Kołdra nie wyglądała już tak ładnie, jak na początku. Pod jednym z jej rogów zauważyła wystający brązowy ogonek. Pociągnęła za niego i wyjęła spod niej pieska Seska. Popatrzyła w jego brązowe oczy i zapytała. Sesku, czy widziałeś mojego misia Tysia? Szukam go już od kilku dni. Nie widziałem go już dawno. Tak samo jak mojej miski. Może ty wiesz, gdzie ona jest? Odpowiedział Sesek, rozglądając się smutnym wzrokiem. Niestety nie widziałam, odpowiedziała Ania, poszukując wzrokiem kogoś jeszcze, kto mógłby widzieć misia. Podeszła do żyrawki Staśki, podniosła ją z podłogi i zapytała. Stasiu, Czy widziałaś może mojego misia Tysia? Nie widziałam misia ani nic innego, bo nie mogę ruszyć swoją długą szyją. Cała jest poklejona plasteliną, którą wydeptałaś w danym w dywan kilka dni temu, powiedziało zwierzątko. Dziewczynce zrobiło się żal żyrafki, wyściskała jej gumową szyję i chciała odłożyć na półkę, ale ta była zajęta przez rozrzucone kredki. Zastana- zas- zostawiając śpiącą żyrafkę na łóżku, podjęła dalsze poszukiwania. Widząc myszkę Tosię, od razu się rozpromieniła, bo wiedziała, że Tosia zwiedza wiele kątków i zakamarków w jej pokoju. Była pewna, że musiała widzieć to Tysia. Tosiu, Tosiu, dobrze, że cię widzę. Powiedz, widziałaś może gdzieś na podłodze, pod łóżkiem albo w szafie misia Tysia? Misia? Czy widziałam misia? Aniu, ja od tygodnia nie mogę dostać się do wejścia do swojej norki. Nie mam gdzie odpocząć i jestem głodna, bo został tam cały mój serek. Patrząc w oczy Ani, Tosia uroniła łzę. Niestety wszystkie kąty są przygniecione przez sterty ubrań i zabawek. Nawet ja nie mogę się przez nie przecisnąć. Wtedy Ania rozejrzała się po pokoju, nie wierząc w to, co usłyszała. Faktycznie, Tosia miała rację. Pod ścianami było tak wiele rzeczy, że nawet Ania by ich nie uniosła, a tym bardziej mała myszka. Podała jej kawałek chleba, który znalazła pod łóżkiem i położyła ją obok pieska, aby mogła odpocząć i się najeść. Dalej zaczęła zastanawiać się nad tym, gdzie jest Tysio. Postanowiła zapytać lalkę Nel, którą zauważyła na stercie pod ścianą. Nel miała potargane blond warkocze, co nie uszło uwadze dziewczynki. Nelciu, musimy uczesać ci włosy, ale najpierw powiedz mi, czy nie widziałaś gdzieś Tysia? Szukam i szukam, ale nie mogę go znaleźć. Lalka podniosła swoją główkę, popatrzyła gniewnie w oczy Ani i powiedziała: Mam potargane włosy, bo znowu zginęła moja szczotka. Może ją w końcu znajdziesz? Nie wiem też, gdzie jest Tysio. Nie wiem, gdzie jest norka Tosi, ani miska Seska. Nikt tego nie wie, bo bałagan w twoim pokoju jest tak duży, że nic przez niego nie widać. Może Tysio nie mógł już tego na to patrzeć i się wyprowadził?
Słowa Nelki bardzo zaskoczyły Anię. Poczuła, jak pęka jej serduszko na myśl o tym, że Tysio mógł ją opuścić na zawsze. Szybko posadziła Nelkę na łóżku, a ta zaplotła rączki na piersi i obrażona odwróciła głowę, nie chcąc patrzeć na dziewczynkę. Mała właścicielka zabawek, spoglądając na te smutne i pogniewane zabawki, poczuła się bardzo nieswojo. Odwróciła wzrok, mając nadzieję, że na, na milsze słowa od pandy Jasi, ale ta, leżąc na podłodze pod szafą, nie chciała z nią nawet rozmawiać. Co robię nie tak? Że moi przyjaciele są smutni? A ten najukochańszy odszedł ode mnie w świat? Zapytała sama siebie, patrząc w duże lustro powieszone na ścianie. Dlaczego Nelka jest zła, a Tosia głodna? Czy ktoś to wie? Wypowiadając te słowa, wpatrywała się w swoje odbicie w wielkim lustrze wiszącym na ścianie. Za plecami widziała zabawki siedzące na łóżku, obserwujące ją bacznie. Ania czuła, że oczekują od niej pomocy. Zerknęła znowu w lustro, a to, jak magiczna tafla, zaczęło pokazywać jej powody niezadowolenia mieszkańców jej królestwa. Widziała sterty ubrań, czystych, pomieszanych z brudnymi, rozrzucone w prawie każdym kącie, puzzle rozsypane na podłodze, szukające reszty swojego obrazka, maskotki zabrudzone wczorajszym deserem, który wbrew zakazom mamy przyniosła do pokoju z jadalni. Niekompletne gry wyglądały spod łóżka. Były niezadowolone, bo już zupełnie bezużyteczne, bez swoich pionków i z podartymi planszami. Tylko klocki ustawiły kolorową wieżę, wysoką do nieba, jakby nie robiąc sobie nic z bałaganu. Na półkach, na których powinny stać wszystkie zabawki, leżały rozrzucone w nieładzie książki, które nie trafiły na swoje miejsce. Były tam też kolorowanki, ale niepokolorowane, ponieważ kilka kredek rzuconych luzem nie wystarczyłoby na, za te wszystkie pogubione. Domek dla lalek straszył odłamanymi drzwiami, wanną w salonie oraz szafą wystającą z balkonu. Widok z lustra wydawał się nieprawdopodobny. Bo przecież to nie mogła być prawda. Czemu nie zauważyłam tego wcześniej? Przypomniała sobie jednak szybko o Tysiu i zebrała całą odwagę, żeby się obrócić i odezwać do swoich zabawek. Dlaczego nie powiedzieliście mi wcześniej, że jesteście nieszczęśliwi? Tak dobrze się bawiłam, że nie widziałam, jaki mam tu bałagan. Może jakbym zauważyła go wcześniej, to mój miś by mnie nie opuścił. Asiu, odezwała się bardzo nieśmiało Nela, a może jakbyś posprzątała, uporządkowała pokój, to może Tysio by wrócił.
No właśnie, może by wrócił, dodał Sesek. Zza jego ramienia wyjrzała żyrawka Stasia. Ja mogłabym wypatrywać najwyżej jak potrafię, zaproponowała dziewczynce. O tak, a ja bym się w końcu najadła, dorzuciła myszka Tosia, myśląc o swoim brzuszku. Ania przez chwilę marszczyła czoło, zastanawiając się. Wreszcie postanowiła działać. Wiedziała, że to nie będzie łatwe, bo to duży bałagan. Jest trudny do sprzątnięcia. Jednak nagroda była zbyt kusząca, żeby poddać się łatwo. Już zaczęła sobie wyobrażać, jak znowu zasypia wtulona w Tysia, jak pomaga jej i podnosi ją na duchu w przedszkolu, albo jak razem jedzą kolację. Tak ją przekonało ostatecz-, to ją przekonało ostatecznie i wreszcie, rozpromieniona i uśmiechnięta, wzięła się do pracy. Zabawki, widząc szansę na szczęście również dla siebie, nie przeszkadzały, współpracowały i ładnie się układały, odstawione na swoje półki. Książki wdzięcznie wystawiały swoje grzbiety, stojąc prosto i nie przewracając się, aby dziewczynki nie, nie zasmucić. Gry zbierały szybciu-, szybciutko wszystkie elementy, czekały na swoją kolej, żeby wskoczyć zgrabnie do pudełek i ułożone rączką dziecka leżeć tam równiutko. Tylko klocki, jak zwykle rozbiegane, wypadały czasem z pudełka, a przewrócone wieże tworzyły zamęt. Ania się tym jednak nie zrażała. Pracowała dalej, widząc, że porządek jest tu coraz bliżej. Na koniec wyczesała włosy Nelki, jej szczotką znalezioną pod dywanem. Podczas czesania wyglądały, wy, wy, przyglądały się stercie ubrań, które zostały złożone pod drzwiami w pokoju. Co z tym zrobisz? Zapytała Nelka. Zaniosę mamie do uprania, wtedy będzie już czysto i posprzątane. Może Tyś o tym usłyszy i wróci. Oglądając, odkładając lalkę na jej miejsce, popatrzyła na swój pokój. Nie mogła uwierzyć, jak bardzo się zmienił. Wygładziła jeszcze rączką ładnie i równo ułożoną pościel. Poszła wynieść ubrania do kosza na pranie. Nie dała rady wziąć wszystkich jednocześnie, więc musiała wracać trzy razy. Za trzecim razem, niosąc górę tak dużą, że nie widziała nic przed sobą, potykała się o rękaw bluzki i poczuła, że coś z tej sterty wypadło. Myślała, że to spodnie albo czapka i chciała zabrać je w drodze powrotnej. Gdy wyszła z łazienki z pustymi już ramionami, nie mogła uwierzyć w to, co zobaczyła. Na podłodze przedpokoju, na brązowej wykładzinie siedział sobie lekko oszołomiony Tysio. Patrzył z ogromną radością na swoją przyjaciółkę i wyciągał do niej swoje krótkie, szare łapki. Ania biegiem ruszyła do misia, przytuliła go i najmocniej jak potrafiła.
A Tysio tylko wyszeptał jej do ucha: Już myślałem, że nigdy mnie nie znajdziesz. W pokoju Ani zapanował porządek, a zabawki były szczęśliwe. Sesek spał spokojnie w swojej budzie, Tosia z pełnym brzuszkiem na łóżeczku w norce. Nela, ściskając swoją fioletową szczotkę, siedziała na półeczce z pięknym uśmiechem, a Tysio, wtulony w ramiona Ani, spał smacznie w różowej pościeli. Dziewczynka obiecała sobie, że do takiego bałaganu już nigdy nie dopuści. To wszystko z najwyższej półki regału obserwowała Stasia, obiecując sobie, że również zostanie strażnikiem porządku, aby Ania o nim nie zapomniała.